Cześć, siemanko, z tej strony MikiXbajCepS i tak, dzisiaj bardziej filmik na poważnie, więc będzie bez żadnych wulgaryzmów, a jeśli miałeś ochotę na to, że kogoś tam coś powiem na niego, więc trudno. Ale oglądaj, bo będzie warto, więc tak, chciałem wam dzisiaj opowiedzieć o mojej pasji, zainteresowaniach i różnych takich yy, oraz o Armii Cienia pana, do, pana majora Adolfa Kudlińskiego, którego bardzo szanuję i też yy, potwierdzam jego zdanie i nigdy nie będę podważał na pewno jego autorytetu, bo wiem, że on ma już swoje doświadczenie oraz yy, już wielki stan, ale yy, po pierwsze chcę wam powiedzieć o moim zainteresowaniu. Jak widzicie, jestem ubrany yy, w strój, większość powie wojskowy. Tak, graliście w C S a pewnie, więc wiecie, ale dobra. Jestem tu ubrany w typowy wzór dziewięćdziesiąt trzy dla, dla polskiego wojska. I tak, od takiego małego interesowałem się wojskiem, naprawdę. Już biegało się tam z patykami, wymyślało się, że to są jakieś karabiny, ale już wtedy jeszcze nie wiedziałem, że nawet taka zwykła zabawa wbija mi do głowy patriotyzm i ten dar polskości po prostu. Więc, a wiem na, te, na teraz, że naprawdę jest wiele ludzi, którzy chcą yy, bronić ojczyzny przed różnymi zagrożeniami i zaciągają się do wojska, czy do jakichś klas wojskowych, czy do różnych takich związków strzeleckich. Yy, jest ich naprawdę duża gromada, z czego można by wykorzystać ten atut i stworzyć z tego jakimś, nie wiem, yy, jakby to ubrać słowa, jakąś małą armię, która mogłaby tam w jakiś sposób wspierać i być też szkolona przez, przez to już yy, wojsko kontraktowe, tak? Yy, jeśli ktoś nie wie, co to jest wojsko kontraktowe, to wojsko kontraktowe to jest to wojsko, które teraz ma nas bronić i jest na kontrakcie, czyli yy, idziesz, zaciągasz się, podpisujesz tam umowę na ileś i yy, dostajesz chyba za to pieniądze, chyba tak to jest. Nie wiem dokładnie, musicie poczytać. Mm, więc teraz przejdźmy do pana Adolfa Kudlińskiego oraz do Armii Cienia. Pan Adolf Kudliński yy, był na tyle mądry i na tyle odważny, żeby jako pierwszy w Polsce powołać y, takie, takie zgromadzenie ludzi, którzy będą pasjonować się wojskiem i jakoś to rozszerzać. Dlatego ja bardzo, ja wstąpiłem w te, w te szeregi, spisałem się i Nie wiem, właśnie wy, wymieniamy się właśnie dużą wiedzą yy, na grupie. Yy, czy to jaki mamy sprzęt na przykład już zebrany. Ja już tu mam dużo zebranego sprzętu, taki jak mundur, plecak. Oczywiście plecak mam pięćdziesięciolitrowy, nie pokażę wam, bo jest z całym sprzętem yy, opakowany i naprawdę go ciężko podnieść aż. I może, może go być aż nie widać. Mam wszystkie szarokominiarki, czapki wełniane, naprawdę wszystko. Więc moje takie marzenie, które miałem tam gdzieś kiedyś w dzieciństwie, żeby zostać tych żołnierzem. Cały czas ktoś się pytał, kim chcesz zostać w przyszłości. Proszę panią, chciałbym zostać no, żołnierzem. No i teraz mogę powiedzieć, że po części moje marzenie się spełniło, ponieważ mogę spełniać, spełniłem to, co od najmniejszego tego bawienia się patykami do potem bycia takim przednastolatkiem i tam grania w różne gry, takie super, yy, cieszenia się z tego, że jesteś niby wcielasz się w jakiegoś żołnierza yy, i grasz sobie do takiego troszeczkę starszego, czyli mnie, który ma teraz prawie siedemnaście lat, yy, człowieka, który chce bronić tej ojczyzny, ma jakieś tam podejście patriotyczne, interesuje się preparingiem i survivalem, jak wiecie, na moich wcześniejszych odcinkach. No więc chcę wam powiedzieć, że pan Adolf Kudliński chce dla was dobrze, a nie źle, bo widziałem wiele hejtów na niego i też to mnie bardzo wkurza, no, że człowiek chce was ostrzec, mówi wam, żeby przyszykować jakieś tam wodę i na różne zagrożenia takie, ale to mi się, mi się wydaje, że każdy człowiek powinien mieć jakieś tam rzeczy już zgromadzone, bo nie wiadomo kiedy wybuchnie jakaś wojna, czy yy, jakaś epidemia, czy... No już nie mówię o takich, nie wiem, kosmicznych wymysłach yy, różnych aktorów, czy scena, scena, scenarzyst, scenarzystów, którzy mówią, że tam zombie będą, czy jakieś rzeczy, tylko o takich normalnych rzeczach jak katastrofy powodziowe, czy pożar, żeby po prostu mieć to pod ręką i już być na przykład spakowanym i szybko uciec z rodziną, tak? Wziąć po prostu żonę i dziecko pod pachę i po prostu wybiec, tak? A nie po prostu zbierać się jakieś tam pół godziny. Tak, dlatego ja zawsze byłem taki, że wolałem chuchać na zimne, tak? Więc nie wiem jak, nie wiem, nie wiem. Dla mnie dla mnie to jest takie coś, że yy, ta grupa, bo na razie jesteśmy taką grupą na Facebooku. Jak wpiszecie sobie na grupie Armia Cieni, znajdziecie tam wiele ciekawostek na temat wojskowości, jakichś sprzętów yy, i różnych takich, po prostu tam jest wiele osób takich, które interesują się wojskiem i obroną, gdyby coś się zdarzy, przydarzyło, tak? Wiem, że dużo jest takich osób, które mają pod sobą broń i w razie czego wykorzystają go i I teraz już praktycznie nie mam tematu, więc powoli będę już kończył ten odcinek, ale wielkie pozdrowienia dla majora Kudlińskiego, który po prostu ma czas, żeby to robić, ma czas, żeby nagrywać, obrabiać filmiki i żeby was ostrzegać, a wy po prostu nie do końca tego wykorzystujecie, ale wiem, że wiele osób go szanuje, yy, uwielbia jego autorytet, yy, nie, niektóre <laughs> razy poczucie humoru. Nie znam go osobiście, ale yy, na pewno, z pewnością mogę się założyć, że to jest naprawdę yy, uczciwy człowiek i chce dla was dobrze, a nie chce was po prostu jakoś odstawić na bok. Dobra, cześć. Trzymajcie się.